Traktuj te wskazówki tak, jakbyś otrzymał czy otrzymała wskazówki od różnych bliskich osób, których wszystkie życzą Ci dobrze i które z nich mają większą wiedzę niż Ty na różne tematy i widzą tą sytuację z różnych perspektyw, też bardzo rozlegle i wielowymiarowo i Ci doradzają. Ale decyzje co do danych kwestii, które były poruszone, podejmujesz samodzielnie, więc żeby też nie liczyć na to, że jest ktoś inny, albo osoba, która prowadzi, albo chociażby te kroniki Akaszy, które ponoszą odpowiedzialność za Twoje własne decyzje, tak, i osoba prowadząca, i te energie w jakimś stopniu ponoszą swoją część odpowiedzialności za to, co się dzieje. Ale za nasze własne decyzje my sami podejmujemy te decyzje i musimy do tego podchodzić tak, według mnie, trzeźwo i dojrzale, że to jest nasz wybór. Więc tutaj kilka przesłań ode mnie. Według mnie to jest istotne. Raz na czas przychodzą do mnie osoby, które mówią, że były gdzieś na odczycie z Kronik Akaszy i pokazały im się jakieś takie rzeczy i że to na pewno jest prawda. Uważam, że w wielu przypadkach nie jesteśmy w stanie zweryfikować tego tak sto procent, sto procent. Zawsze mam takie spojrzenie, że pokazały się pewne obrazy, zobaczyliśmy do pewnego stopnia energetykę, widzimy, które rozwiązania czym zaskutkują, mamy wskazówki, mamy sugestie i to niekoniecznie zamyka się tylko w słowach, które zostały powiedziane w trakcie odczytu. Akasza jest bardziej głęboka niż to.